Halo, halo moi drodzy, witam Was serdecznie. Tak jak obiecałem to w ostatnim Mass Newsie, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat wdrożenia kolejnego już powiedzmy tego cotygodniowego nowego update'u. No ten tydzień w porównaniu z ubiegłym to jest przepaść, naprawdę cała masa kolejnych przyjemnych udogodnień dla nas graczy wleciała do świata Solisium, ale żeby nie przedłużać, to tylko tak na szybciutko poproszę Was o pozostawienie subika, jakiegoś komentarza, takiego nawet zasięgowego, dania łapki w górę i tak dalej, i tak dalej. A teraz już myślę, możemy przejść do zawartości właśnie tego nowego kontentu. Tak więc pierwszą taką największą zmianą, myślę, że nawet tak naprawdę to jest jedna z większych zmian od początku startu gierki, jest zaimplementowany system matchmakingu. Ten matchmaking został nam obiecany w styczniu podczas konferencji prasowej i tam wstępnym właśnie terminem był początek marca. No jak widzicie, NCSoft jest słownym tworem, jest to naprawdę korporacja, która raczej w miarę trzyma się tego, co powie, tego, co też zapowie. Tutaj taka ważna sprawa, jest to właśnie tutaj wyszczególnione w taki kolor, na taki kolor powiedzmy pomarańczowy, chyba to pomarańczowy jest. Ten matchmaking jest wewnątrzserwerowy. Tak jak tutaj jest napisane, w przyszłości będzie to cross-server, co jeszcze bardziej powiedzmy upłynni odnajdywanie brakujących elementów danego party na danego bossa. Tutaj są takie różne inne wytyczne, nic takiego istotnego. Większość rzeczy tutaj po prostu, która zawiera się w matchmakingu, jest nam dobrze znana z innych tytułów. Tutaj mamy przedstawione, w jaki sposób aplikować. Za chwilkę wejdę do gierki, pokażę Wam, jak to wygląda. No, żadne hajmecyje, jak to mówią, po prostu no, bardzo łatwy, lekki temat. Tak jak powiedziałem wcześniej, znany z innych MMO-sów. Teraz znajdujemy się już w naszym kochanym Throne and Liberty. Na szybko Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj mamy to standardowe okrzykiwanie. Teraz troszeczkę to wiadomo mija się z celem. No i mamy ten nasz matchmaking. Wybieramy sobie Danga, powiedzmy Cave'a. Ja gram healerem, wybieram healera. Tu jest pytanie, czy chcemy na pewno się zapisać. Request i czekamy. Czekamy, tutaj się nam pokazuje wszystko, jak widzicie, szybko to leci. Już jako healer wiadomo, mam na pewno łatwiej, tak samo tankowie. Wystarczy zaakceptować i lecimy dalej. Opcja mega naprawdę pożądana tutaj w gierce, bo nieraz o takich późniejszych porach miałem niesamowite problemy, żeby znaleźć jakieś party. Pewnie wydaje mi się, że też nie jest to dobierane według żadnego GS-u, bo takie coś, pojęcie GS-u niestety Gearscore'u nie istnieje w Throne and Liberty, ale na pewno myślę, że też dobrzy gracze będą się zapisywać, a my będziemy sobie mogli na spokojnie cisnąć. No jak widzicie, ładnie to wygląda estetycznie, mamy czas, klikamy albo nie, damy rejecta, żeby nie psuć po prostu kolejkowania. Także super, super zmiana jak dla mnie, naprawdę coś bardzo potrzebnego tej gierce.
Teraz troszeczkę przydziadziałem i gram w tego Los Epoka, ale pewnie już w tym tygodniu wrócę na ten stary serwer, bo nie będę kombinował z Asotą, tylko będę tutaj dalej rozgrywał. Także lecimy z dalszymi informacjami związanymi z tym nowym patchem. Ok, kolejną rzeczą, którą przyniósł nam ten środowy update'cik, jest możliwość transferu naszej postaci. Super opcja dla osób, które błąkają się gdzieś po tych serwerach koreańskich, a ich znajomi albo tam nowo poznani znajomi mają fajne jakieś klany i ogólnie grupki. Ta przyjemność kosztuje nas około 90 zł, 29 tysięcy, no prawie 30 tysięcy wonów południowo-koreańskich. Jest to ograniczona możliwość, że tak powiem, przerzucania postaci bodajże do 2 razy. No to też na pewno spoko, spoko opcja. Kolejną rzeczą od razu tutaj omówię, nie będę później się po prostu rozwodził, jest ticket zmieniający naszą nazwę postaci. Był on dostępny z tego co kojarzę w Battle Passie pierwszym, w tym premium, w wersji premium i też możemy sobie, że tak powiem, raz bodajże na 30 dni zmienić nasz nickname. Tam też są pewne obostrzenia, no ale to nie będę ich, że tak powiem, omawiał tutaj, bo po prostu nie ma sensu. Jak ktoś mocno będzie chciał zmienić nazwę na tą, która nie jest zajęta, to jak najbardziej taka możliwość została wdrożona w tym właśnie środowym update'iku. Tak więc, żeby nie być gołosłownym, tutaj od razu Wam pokażę, jak to wygląda. Oj, tutaj jakieś dziadostwo. Tutaj mamy właśnie ten specjalny ticket, który nam umożliwi zmianę naszego obecnego serwera na nowy. Tutaj taka ważna jeszcze sprawa, jeżeli chodzi o te przenosiny, to problem może się pojawić, że jest dana pula możliwych transferów dla danego określonego serwera. To jest pewnie zrobione po to, żeby po prostu jak najbardziej zachować taki, powiedzmy, balans, jeżeli chodzi o te postacie na danych serwerach. A tutaj mamy tą zmianę właśnie niku, jak widzicie. No i to kosztuje 20 tysięcy praktycznie tych koreańskich wonów, a tutaj mamy za 30 tysięcy, jak widzicie, tutaj jest ograniczone do 2. Tutaj nie ma ograniczeń, dlatego że tak było tam napisane, raz na 30 dni możemy sobie zmienić nazwę. No nie wiem, czy ktoś tak często zmienia te nazwy, nie wiem po co, no ale taka opcja jest raz na 30 dni. Lecimy dalej. Kolejną zmianą, moim zdaniem pozytywną, jest dodanie podstatystyk do tych czterech głównych naszych statów. Czyli tam do Strength'a, do Dexa, do Wisdomu i do Percepcji bodajże. To jest jakieś dziwne tłumaczenie, ale to się nie ma co dziwić, bo korzystamy z Google Translatora.
Tak jak widzicie, te główne staty dodają nam również te podstaty. No i fajne rzeczy tutaj są tak naprawdę. Dodatkowy hit, prędkość poruszania się i tak dalej, i tak dalej. Za chwilkę Wam to pokażę, jak to wygląda na żywym organizmie, bo to jest dużo lepiej sobie wtedy można to wyobrazić. Dodatkowo mamy więcej szczegółów po najechaniu na dany skill. Pokazują nam się szersze informacje na temat zasięgów i tak dalej, i tak dalej. W Gateway of Infinity, czyli w tym nowym, starym, jednoosobowym dungu, też troszeczkę się pozmieniało. Teraz będziemy mieli ranking, będziemy rankingowani w rankingu. Ten podranking, że tak powiem, będzie zawierał się w tym dokładnie tym samym zestawie danych broni. Czyli jeżeli gramy sztylet plus łuk, to będziemy po prostu mieli tylko i wyłącznie teraz ranking tych danych broni. Jak jeżeli gramy czymś innym, to będziemy mieć coś innego i tak dalej, i tak dalej. To też za chwilkę Wam pokażę. Zmiana bossów, które występują właśnie w tym naszym jednoosobowym dungu. Troszeczkę zredukowano jakieś tam te fazy, które występują podczas ich klepania. Dalej mamy tutaj właśnie napisie oczywiście zmiany wizualne, które obejmą field i archbossy. Tego Wam nie pokażę, bo musiałbym akurat w tym czasie się pojawić do gierki. W kodeksie zostały naprawione różne misje, część tłumaczeń. Tutaj taka jeszcze wizualna rzecz kolejna, która została zmieniona, to wygląd, jak widzicie, naszych form morfa. No lepiej to wygląda zdecydowanie, ładniej, także tutaj znowu jest kolejny szlif. Tak samo w butiku mamy to wszystko bardziej teraz lepiej wyglądające, bardziej przejrzyście jest tutaj, możemy sobie sprawdzać te wszystkie nasze dostępne, pewnie wiele ich nie mamy, nie macie tak samo, różne kostiumy i tak dalej. Jest to nie ma listy długiej, tylko jest takie bardziej kompaktowe, bardziej wygodne. No tak jak widzicie, cały czas coś się tutaj dopieszcza, doszlifowuje, doszlifuje i tak dalej, i tak dalej. Także już za te parę lat dostaniemy na Europie Throne and Liberty od Amazonu czy tam innego wydawcy, no to wtedy już dostaniemy tak naprawdę gotowy, kompletny, doszlifowany w pełnym zakresie, w każdym detalu produkt. Teraz przechodzimy do praktyki. Zaczęliśmy od statystyk. Tak jak widzicie, jest pokazane, co nam wpada, jakie po prostu te podstaty, jakie wchodzą. Dalej mieliśmy chyba, z tego co kojarzę, jednoosobowy tank. Jak widzicie, teraz mamy różne, że tak powiem, topowych graczy dla danych zestawów broni. A zobaczmy z ciekawości, czy ktoś gra Greatsword, Greatsword. No grają, grają. Jest jeden zawodnik. O, chwała mu za to. Dalej morfy. Troszeczkę lepiej wyglądające. No tutaj mamy tego wilka z grzywą.
Tygrysa, który troszeczkę się no, zmienił. Nie, to ten się zmienił. Nie, ten się zmienił. Nie wiem, który się zmienił, a troszeczkę są zmiany. I tutaj jaka rzecz, którą zauważyłem, to jest to, że możemy sobie sprawdzić, skąd dostać danego morfa. Też fajna sprawa. Butik. Dalej był butik. O, a tu zawsze musi przyciąć. Jak widzicie, większy kompakt, po prostu mamy tutaj łatwiejsze wybieranie wszystkiego, jakieś stroje dzikie i tak dalej, i tak dalej. No i myślę, że tutaj chyba wszystko było to już w praktyce opowiedziane, o czym przed chwilką mówiłem w teorii. Myślę, że to już będą takie chyba wszystkie istotne zmiany, które zostały wdrożone. Takie tutaj jak mamy na przykład zmianę Mystic Globu na minimapie. Teraz mamy możliwość wyboru broni z ekwipunku, możemy sobie ją od razu przerzucić na slot 1 bądź slot 2. No niby to ma też usprawnić. Cała reszta, że tak powiem, innych drobnostek została poprawiona. Zostały tak samo, został poprawiony system kontroli poprzez gamepada, także pewnie jak tutaj widzimy już NCSoft wydaje mi się, że idzie na rękę Amazonowi, chcąc, że tak powiem, zadowolić odbiorców konsolowych. No jak widzicie, no dużo fixów, dużo drobnych zmian. Tutaj jeszcze taka jedna ważna rzecz już na koniec tego patch note'u, jeżeli chodzi o transfer postaci. Będzie on dostępny tylko przez tydzień. Od tej środy 6 do chyba tu 13, coś takiego. No, tutaj to nie jest określone, ale chyba do właśnie 13 w przyszłym tygodniu, do przyszłej środy. Także ktoś planuje zmienić transfer, ktoś planuje poprzez transfer zmienić sobie serwer, to teraz jest na to odpowiedni moment. No myślę, że możemy przejść do podsumowania. Tak jak Wam tutaj mówiłem, no już cała masa kolejnych dużych zmian, matchmaking, zmiany wizualne, dodany transfer, czyli wszystko to i nie tylko to, co zostało nam zapowiedziane poprzez ostatnią konferencję prasową. Już jutro, czyli w ten czwartek, ma być kolejna konferencja prasowa, więc myślę, że będzie tam przedstawiony plan działania na kolejne 3 miesiące. Amazon nadal milczy, więc musimy uzbroić się w cierpliwość. Ja tą cierpliwość po prostu przekładam na grę w tego Last Epocha. No fajna gierka, ale tak jak mówiłem to w Mass Newsie, nie będę tutaj po prostu mieszał treścią. Tutaj będziemy się skupiać wyłącznie na Throne Liberty na tym moim kanale. Także no, nie ma sensu dalej bić piany, po prostu no, dziękuję Wam za to, że obejrzeliście kolejny materiał. Dzięki za wsparcie kanału, dzięki za komentarze, łapki w górę, udostępnienia, żywe rozmowy na Discordzie, za bajerę na kanałach głosowych.
Trochę, tak jak mówiłem, w tamtym tygodniu miałem duży zapieprz, tak brzydko mówiąc, no i nie miałem czasu na gierkę, nie miałem czasu na składanie materiałów. Teraz to na pewno ulegnie poprawie. Także jeszcze raz dzięki wielkie, trzymajcie się. Wszystkiego najlepszego dla oglądających pań, jest ich bardzo mało, ale jutro, pojutrze w piątek mamy Dzień Kobiet, więc wszystkiego najlepszego w ich kierunku. Tak więc do usłyszenia. Bajo.